Podróżowałem po tej Osace i zwiedzałem to wszystko, to znaczy ogarniałem może póki co tylko wzrokiem ogrom tego wszystkiego, masę tych ludzi, to jak oni się ubierają, a się ubierają jak na nasze, powiedzmy, standardy przedziwnie, ale też przeinteresująco. No i w końcu trafiłem na stację Nagahoribashi, bo tak się nazywała stacja, na której miałem czekać na mojego hosta. <laughs> Pojęcia nie miałem, że ta stacja to będzie dla mnie taki punkt, który mnie niemalże o depresję przyprawi. A to dlatego, że jak się okazało, mój host mieszkał jakieś 7 minut może drogi od tej stacji i wydawałoby się, no nie ma problemu, nie mógłbym się zgubić, prawda? Nie mógłbym nie dotrzeć z tej stacji do mieszkania, tym bardziej, że zawsze chodziłem z mapą. A jednak ani razu mi się nie udało bez problemu tam dojść. Trasę, którą z nim pokonywałem w, no to ja tak jak mówiłem, około 7 minut na ogół sam ją pokonywałem z wielkim trudem przez jakieś 40. A to dlatego, że wszystkie uliczki, tak jak mówię, nie ma nazw, one są wszystkie identyczne. O, a tutaj wcale nie jakiś nazistowski klub, tylko, no nie wiem czy wiecie, ogólnie ten znak swastyka to jest chiński, znaczy chiński, tak, chiński chyba znak oznaczający słońce. Teraz mają już inny znak na słońce, nie wiem czy dlatego, nie, chyba nie dlatego, że źle im się kojarzy, po prostu mają inny, ale to jest taka kapliczka buddyjska. I znowu tam możecie zobaczyć miejsce na monety. Można się pomodlić. O, a to może ktoś z was oglądał albo słyszał, znaczy oglądał film albo czytał może książkę opowiadanie Rashomon. To Rashomon to była taka brama, która dawno, dawno temu, bo ogólnie Kyoto było całe obmurowane, znaczy no, drewnianym płotem, nie płotem, bramą, no było, prawda, obwarowane i były bramy z różnych stron i Rashomon to była jedna z tych bram. I co dziwne, ona jest, znaczy nie wiem, czy ona jest wśród Japończyków znana, ale powiedzmy, że poza Japonią, no właśnie rozsławiona przez opowiadanie i przez film, a się okazało, że teraz jedyny filar tej bramy, czyli to, co widzicie, jest na jakimś placu zabaw. W ogóle tylko tak ogrodzony taką barierką.